Cześć, przekształcimy sobie teraz naszą liczbę zespoloną z postaci trygonometrycznej do algebraicznej. I na początek przepisujemy moduł z 2 dzielone przez pierwiastek z 5, a potem w nawiasie podstawiamy już wartości konkretne pod kosinus i sinus. Mamy kosinus 5 pi trzecich. I jak to sprawdzić bez wzorów redukcyjnych? Nie musimy się ich uczyć na pamięć. Jeśli pamiętamy, jak wygląda kosinusoida i sinusoida. Czyli mamy tak, 5 pi trzecich, czyli to jest pi i jeszcze 2 trzecie pi, czyli to wypada mniej więcej tutaj. I również tu na dole tak samo. I teraz zobaczcie, kosinus na dole mamy, to będzie 1 druga, prawda? Bo to tak jakby sinus dla 30 stopni, jakby patrząc od 3 drugich pi licząc, czyli mamy 1 drugą. I teraz sinus 5 pi trzecich. To będzie minus pierwiastek z 3 przez 2, bo to jest tutaj jakby dodać 30 stopni. Czyli mamy minus pierwiastek z 3 przez 2 i oczywiście jeszcze i. A teraz musimy wymnożyć sobie przez moduł z. I mamy tak. Tutaj będzie, zobaczcie, dwójki nam się skrócą, będzie 1 przez pierwiastek z 5. Jak usuniemy niewymierność mianownika, to będziemy mieli pierwiastek z 5 dzielone przez 5. I teraz znowu dwójki nam się skracają przy wymnażaniu przez drugi ten człon. I mamy minus i i pierwiastek z 3 piątych. I to jest wszystko.